Więzienne cele, a w każdej z nich kilkunastu osadzonych opozycjonistów. Tak wyglądała obozowa rzeczywistość w Strzebielinku. Po 13 grudnia 1981 roku trafiali tu działacze opozycji, którzy zostali uznani za niebezpiecznych dla systemu. Wśród nich wielu ludzi Solidarności z Torunia i Bydgoszczy, m.in. Andrzej Madrak.
W celach byli wyłącznie więźniowie polityczni, nie było więźniów kryminalnych. A resztę to udało nam się już wywalczyć, walcząc z regulaminem, z administracją więzienną.
Mieli więc cywilne ubrania, a cele w ciągu dnia były otwierane. Mimo panującego w obozie rygoru, udało im się dokumentować codzienne życie internowanych. Zdjęcia były wykonane za pomocą bardzo prymitywnego, starego aparatu Druch oraz małego enerdowskiego Certo, który ukryty w konserwie mięsnej przemycono do obozu w paczce żywnościowej.
Moja żona przemyciła go w puszce z napojami czy w puszce mięsnej. W każdym razie ja go odebrałem, ten aparat, i dałem go Leszkowi Różańskiemu, który był zawodowym, prawie zawodowym fotografikiem. Zdjęcia zrobił unikalne.
Zdjęcia robili też Andrzej Madrak i Zbigniew Ankierstein. Część fotografii trafiła właśnie na wystawę przygotowaną przez Europejskie Centrum Solidarności.
Mamy nadzieję, że ta wystawa właśnie w tym miejscu, na terenie uniwersytetu, który był też niepokorny, którego wielu przedstawicieli również znajdowało się w Potulicach i w Strzebielinku, w tym miejscu, gdzie tyle osób młodych przychodzi, zainteresuje to młode pokolenie i skłoni do refleksji.
Wystawę w Bibliotece Głównej UMK można oglądać do 25 czerwca.
Senatorem. W czerwcu 1985 roku.